Nową funkcjonalnością, którą udostępniliśmy w Enova trzysta sześćdziesiąt pięć, jest e-faktura KSeF. Udostępniona funkcja pozwala zaimportować faktury KSeF oraz również wyeksportować je do swoich kontrahentów. Aby wysłać fakturę, wystawiamy dokument sprzedaży na dowolnego kontrahenta i dowolną kartotekę. Dla przykładu weźmiemy towar oraz usługę. Zatwierdzamy dokument. Zatwierdzony dokument możemy już wysłać do KSeF. Wykorzystujemy do tego wbudowaną funkcję znajdującą się w czynnościach. System Enova trzysta sześćdziesiąt pięć domyślnie nam podpowiada definicję komunikatu potrzebną do wysyłki e-faktury KSeF, która jest widoczna również na zakładce w dokumencie. Przygotowany dokument możemy wysłać wbudowaną funkcją wyślij. Po czasie oczekiwania dokument jest wysłany. W informacji zwrotnej po wysyłce otrzymujemy wewnętrzny numer KSeF, który jest unikalny dla naszego dokumentu. Przesłana faktura jest teraz dostępna na kontrahencie do odbioru, więc zalogujemy się teraz na bazę odbierającego i z poziomu innej bazy danych, tak, przypisanej do tego N I P u, na który wysłaliśmy wcześniej fakturę, pobierzemy tą fakturę do naszej ewidencji. Przesłana faktura dla odbierającego oczywiście jest fakturą zakupu, więc pobierzemy taką fakturę, wykorzystując wbudowaną funkcję pobierz. W funkcji pobierz wpisujemy zakres dat. System Enova zezwala na pobieranie e-faktury KSeF z różnych zakresów, w tym całego miesiąca. Pobrane faktury zapisują się na dysku lokalnym w wskazanej lokalizacji i są gotowe do importu po stronie Enovy trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak przygotowane pliki możemy już bezpośrednio do systemu zaimportować i wykorzystujemy do tego również funkcję wbudowaną, czyli czynność KSeF import. W opcji wybieramy jeden dokument, który chcemy zaimportować, ale jest jeszcze dostępna opcja importu grupowego. System automatycznie nam podpowiedział definicję importowanego dokumentu. Dla nas jest to oczywiście faktura zakupu. No i jak widzimy, zgadza się ona z tym, co było wysłane na bazie wysyłającego.
System automatycznie znalazł nam kontrahenta po N I P-ie oraz kartoteki po kodach E A N. Również, jak widzimy, przepisał formę płatności, która znajdowała się w pliku KSeF. Samą strukturę pliku również możemy podejrzeć, tak jak w przypadku wysyłającego w zakładce KSeF, tak, żeby się upewnić, czy dane zawarte w pliku zgodne są z tym, co zaimportował system. I to był jeden ze sposobów importu w Enova trzysta sześćdziesiąt pięć jako fakturę zakupu handlową. Z racji tego, że część firm takie faktury po prostu importuje bezpośrednio jako faktury kosztowe, tak, faktury zakupowe, które nie wpływają na stan magazynowy, no to również tutaj funkcja czynność KSeF, import i pobierz jest dostępna. Działa ona oczywiście identycznie jak przy fakturach zakupów handlowych, tylko definicje dokumentów podpowiadają nam się tylko te związane z ewidencją, z fakturami kosztowymi. I jak widzimy, zasada importu jest praktycznie taka sama. Kontrahent nam się podpowiedział po przesłanym N I P-ie. Mamy informację o płatności, mamy informację o terminie płatności, czyli wszystkie najważniejsze informacje, które są potrzebne do zarejestrowania faktury.